Nie wiem, czy to, co znaleźliśmy wtedy w tym lesie, naprawdę istniało, ale jedno wiem na pewno: nikt z nas nie wrócił z tego obozu taki sam. To był zwykły, letni obóz harcerski. Odbywał się co roku w tym samym miejscu, w Starym Borze, daleko od cywilizacji. Mówiono, że to tradycja, że miejsce ma swoją historię, ale nikt nie wspominał, że co roku jedno dziecko z obozu znikało. Zawsze inaczej. Raz ktoś utopił się w jeziorze, raz zgubił w lesie, raz podobno uciekł do miasta. Nigdy nie znaleziono ciał. Byłem tam po raz pierwszy. Miałem 17 lat i chciałem po prostu spędzić wakacje z przyjaciółmi. Pierwsze dni były zwykłe, śpiewy, ogniska, żarty, ale trzeciej nocy coś się zaczęło dziać. Zaczęło się od dźwięków, cichych, rytmicznych stuków dochodzących z lasu, zawsze dokładnie o 2:14 w nocy. Ktoś z naszej grupy powiedział, że to może być zwierzęta, może sarny, ale wtedy jeden z młodszych chłopaków, Kuba, przysiągł, że widział między drzewami coś, co stało na dwóch nogach i miało na sobie harcerską chustę. Następnej nocy Kuba zniknął. Cały obóz przeszukano, wezwano policję. Oficjalnie uznano, że uciekł, ale my wiedzieliśmy, że to nie była ucieczka, bo rano znaleźliśmy jego buty. Stały równo ustawione przy wejściu do lasu, a obok nich ślad buta, identyczny jak te, które nosił nasz druh komendant. Kilka dni później, podczas porządkowania terenu, natrafiliśmy na starą, zapadniętą piwnicę w środku lasu. Ktoś przykrył ją gałęziami i mchem. Otworzyliśmy ją z ciekawości. W środku było chłodno, czuć było ziemię i coś jeszcze, coś gnijącego. Latarka oświetliła ściany, były porysowane paznokciami, setki śladów, jakby ktoś próbował się wydostać, a na jednej ze ścian ktoś wyrył słowo „wróci”. Komendant zabronił komukolwiek o tym mówić. Powiedział, że to stara legenda, ale tej samej nocy obóz się skończył. Odwołano wszystko. Przyjechały samochody, zabrali sprzęt, kazali nam spakować się natychmiast. Kilka miesięcy później natrafiłem w internecie na artykuł o tym samym obozie. Rok wcześniej też ktoś zaginął i wtedy też odnaleziono zapadniętą piwnicę, ale nie w tym samym miejscu. Jakby co roku ziemia wypychała to z powrotem na powierzchnię. Dziś to miejsce jest ogrodzone i pilnowane. Nie ma już obozów, nie ma ludzi, ale czasem, kiedy w nocy odtwarzam stare nagrania z tamtego lata, w tle słychać te same stuknięcia. 3 razy o 2:14. Nie wiem, czy to echo, czy ktoś znów próbuje się wydostać.